Kto tu idzie pierwszy dzień do przedszkola?
Cztery.
<laughs> Hania, idziesz pierwszy dzień do przedszkola. A ile masz lat, powiedz? Pięknie. A umiesz powiedzieć? Ile to jest?
Cztery.
<laughs> Trzy.
Trzy.
<laughs> To właśnie.
Pomyliłam się. Musicie się usunąć. Dobrze, musi się usunąć, tatusiu.
Ja też? Przecież ja nie się usunąłem.
Już daleko jest. Już można się kręcić. Już jest bezpiecznie.
A significant light, just where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
Właśnie przygotowujemy dokumenty na pierwszy dzień do przedszkola i taka ciekawostka, w naszym przedszkolu wymagają przyniesienia jednego zdjęcia całej rodziny, dwa zdjęcia córeczki, dziecka, które będzie uczęszczać. Co roku należy przynieść taki dokument mówiący o tym, jak wygląda zdrowie naszego dziecka i jak wygląda karta szczepień, czy jest uzupełniona, czy wszystkie szczepienia są odbyte. Jeżeli brakuje jakichś szczepień, to przedszkole może nie zgodzić się na przyjęcie dziecka do swojej placówki. My dodatkowo musimy jeszcze przynieść jeden dokument, Emergency Care Plan, i wynika to z tego, że Hania jest uczulona bardzo na orzechy i na mleko, na nabiał, dlatego potrzebuje specjalnego planu ratunkowego w razie czego. I tutaj jest napisane, co należy zrobić w momencie, kiedy Hania zjadłaby coś, czego nie powinna. Hania przegląda rzeczy do szkoły, a do przedszkola, a ja chciałam Wam powiedzieć taką ciekawostkę. Czy wiedzieliście o tym, że w Stanach większość akcesoriów takich, które potrzebujecie do szkoły, jest wystandarowana? Czyli na przykład, jeżeli mówią, że trzeba kupić ołówki, to to muszą być takie ołówki, one muszą dokładnie tak wyglądać.
Jaki mama?
Jeżeli mówimy o, nie wiem, na przykład markerach czy kredkach, one też mają specyficzne wytyczne i nie można sobie pozwolić na, na jakieś szaleństwo. Wszystkie dzieci muszą mieć skoroszyty, które wyglądają <laughs> dokładnie tak samo. Także ja jak usłyszałam to pierwszy raz, byłam bardzo zaskoczona i trochę wydaje mi się to dziwne. A z drugiej strony może to i lepiej, bo nikt się nie wyróżnia. I coś, co mnie cały czas nieustannie dziwi, <laughs> kolejna rzecz, czyli klej w takich olbrzymich butlach. No i najlepsze jest to, że idzie jak złoto. <laughs> Idziemy do przedszkola.
A ja do przedszkola.
Hania ma dzisiaj taką trochę próbę przedszkolną, taki pierwszy dzień w przedszkolu, ale została w nim tylko na godzinę, więc mam randkę z synem. Poszliśmy do <laughs> tutejszej piekarni, jedynej dobrej i słusznej, bo francuskiej, więc pieczywo jest tutaj tak jak u nas w Polsce, dobre. No i obżeramy się bułeczką i wracamy po Hanie, bo mamy tylko dwadzieścia minut jeszcze nam zostało, także trochę niewiele tego czasu. Wywiad z małą Hanią dzisiaj. Fajnie było dzisiaj w przedszkolu?
Nie.
<laughs> Nie podobało ci się?
Mi się podobało.
<laughs> A...
Tak tylko żartowałam.
<laughs> A cieszysz się, że wracasz do przedszkola?
Eee, nie.
<laughs>
Mi się fajnie chodzi.
Ale mu- musisz usiąść. Dobra, to pokażemy, co kupiliśmy na ten rok.
Mhm. Mhm.
Zrobiliśmy takie małe zakupy, bo tak naprawdę Hania już dużo rzeczy miała. Pokaż ten plecak najpierw. Hania dostała taki plecak, worek, usiądź tu, tak, dostałaś, od cioci z Polski.
I zobaczcie, co tam jest.
No, tam są takie e, przysmaki, które Hania sobie chowa zawsze do Y M C A albo do właśnie przedszkola.
Hmm? I mogę, ja się tubkę mogę?
Teraz nie będziemy jeszcze jeść. Teraz będziemy za chwilkę jeść obiadek, Haniu.
<laughs>
O, tak wygląda ten plecak. Jest bardzo fajny. Dziękujemy Olu za prezent. Jest ręcznie wykonany. Także e, mama go bardzo lubi. E, ale jak jest za mały, bo czasami jest za mały, to mama kupiła jeszcze lunchówkę.
To jest...
Lunchówkę.
Tak, to jest bardzo modne tutaj w Stanach, żeby nosić takie małe torebeczki, prawda?
I widzicie, co tam jest? Mm, tak, nie.
No, pokażesz, jak się otwiera.
Nie. Oj.
I co tam w środku jeszcze mamy? No właśnie, jest takie pudełko, w którym można...
Zobaczcie, tutaj będzie kanapka.
No, gdzie będzie kanapka?
Tutaj
A tu, w tych małych, to co będzie?
to będzie ciasteczko, a tu będą... Tutaj będzie... Ech, możesz mi włożyć, mamusiu.
Tutaj będzie ciasteczko, a tu będzie co?
Ciasteczko.
Dwa ciasteczka?
Nie, przecież, przecież tutaj było, tu wiedziałam, że tutaj było.
Ciasteczko, a tu co będzie?
A tu będą kukawki.
Hania będzie zostawać też na takie lunche dodatkowe i jeżeli będę chciała dać jej obiadek do przedszkola, bo możliwe, że tak będę robić, to mamy taki kontener, taki termos, w którym będziemy przynosić takie ciepłe obiadki.
Taki obiadki.
Mhm. To było dla Stepcia kupione, a teraz to Hania przejmie takiego jeżyka.
Jessica.
Zobaczymy, czy będziemy dawać, czy będziemy z tego korzystać. Tak? Będziesz jeść, czy nie?
Tak. Tak.
No to chyba będziemy korzystać. Mamy jeszcze zestaw z takich trzech pudełek, z których też pewnie będziemy korzystać. Nie otwieraj ich, bo tam w środku coś jest. No i to tyle z zakupów do naszego przedszkola. Hania nie potrzebuje żadnych butów na zmianę, prawda? Także ta nasza wyprawka kończy się na lunchówce <laughs> i na plecaku. Więc to tyle. No i jutro zaczynamy. Także trzymajcie za nas kciuki, a właściwie za Hanię.
Tutaj byłam, już wysuszyłem. Idziemy jeszcze raz zjechać, już się przebrałam. Cyk, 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 cyk.
I tutaj.
Nie? W przedszkolu dzisiaj.
Mm, mister Colin.
Miss Colin.
Mhm.
No i jak? Dzisiaj była ubrana, zmieniła się coś?
Mhm.
Co miała?
Mm, em, niebieskie oczy i miała sukienkę purpową.
Mhm. Okej.
The sparrows will be here by dawn. When we finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice
Jaki to był lód. Lato. Jeszcze lody.
Aktorko mała. Ależ jest dzisiaj pięknie. Wyszliśmy właśnie na spacer. E, mamy pogodę, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni, <laughs> więc coś zupełnie niespotykanego o tej porze roku tutaj w Karolinie. No a ja chciałam jeszcze coś dopowiedzieć na temat tego back to school. Ten powrót do szkoły to tak naprawdę nie jest tylko dla dziecka, <laughs> przynajmniej w moim przypadku, bo e, od momentu, kiedy Hania zacznie regularnie uczęszczać do przedszkola, tak i ja w końcu nabiorę rozpędu i uzyskam jakiś harmonogram dnia. Będzie to dość ciężkie, bo jednak o ósmej piętnaście będziemy musieli już być z dwójką dzieci w placówkach. Mój mąż odwozi Hanię, ja jadę ze Stefanem do Y M C A i zaczynamy działać. Vlog i wszystko wokół może ruszy trochę lepiej, trochę mocniej. Także e, oczywiście potrzebuję wsparcia z waszej strony, czyli wszystkie udostępnienia, lajki i subskrypcje są bardzo mile widziane. E, no właśnie, a co jeszcze robimy, żeby przygotować się, żeby ten start jakoś tak sobie trochę ułatwić? Otóż przede wszystkim e, ja zaczęłam googlać, w jaki sposób dziecko jednak e, zmusić do wyjścia na czas z domu. I w naszym pokoju, w pokoju Hani, zawiśnie taki plan, co po sobie następuje, czyli na początku wstajemy z łóżka, idziemy do łazienki, myjemy ząbki, siusiamy, ubieramy się, schodzimy na śniadanko, a potem pakujemy plecak i wychodzimy. I jeszcze jest jedna rzecz, taka e, mommy hack, <laughs> plan posiłków. Posiłków na każdy dzień, co dokładnie pakujemy do plecaka, jakie snaki powinny tam trafić. Także u nas back to school to naprawdę powrót do takiej przyjemnej, pięknej rutyny.
Jaki jest lód? Jaki jest lód?
Ja bym chciała loda cytrynowego.
Dobrze. Mam nawet już klucz.
Tak. Masz już nawet klucz?
Mhm.
Do czego ten klucz?
Mm, do foniera.
Do otworzenia.
Mhm.
I, i będziesz otwierać lodziarnię swoją?
Mhm.
Dobrze. I przyniesiesz mi tego loda, tak?
Mhm.
Dobrze. Także my wracamy do zabawy. E, chyba tyle z mojej strony na dzisiaj, także pamiętajcie o subskrypcji <laughs> i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa!